Cześć. Chcę się przedstawić. Jestem Szymon. To mój pierwszy film z mojej... Znaczy to moje pierwsze będą filmy. Widzowie. Właśnie muszę zbudować tutaj wioskę jakąś fajną. I dużo zrobić tego. Jakoś dobrze to rozwijamy, bo dobrze tak w Minecrafta to nie gram, zawsze gram tylko na kreatywie, prawa. No i tak o. Będę też nagrywał filmy z innych rzeczy. Nie tylko cały czas z Minecrafta, na przykład z Robloxa, No. Jak zostawicie dużo subskrypcji pod tym pierwszym moim filmem, to może to nagram, widzowie. Właściwie piszcie pod komentarzem, w co chcecie, żebym zagrał. Bo jakby co, który komentarz będzie najwięcej lajkowany, w to będę grał. Co? Teraz może zbuduję jakieś podstawowe rzeczy. Na przykład takie jakieś kilo, sikierka. Sikierka by się przydała mocno, widzowie. Właściwie. <coughs> Dobra, robimy sikierkę. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Bo ogólnie nagrywam na telefonie. To więc. Teraz budujemy. O, gdzieś pójdziemy taką, żeby nie być na tym terenie, bo ja tylko robię te zwykłe drzewa. Nie, o, tutaj będzie kopalnia. To może zaraz tam pójdę. Gdzieś tak się osiedla tu. O, gdzieś tak koło wody. Dobra, gdzieś tu już będę się osiedlał. Tam o, na tym płaskim terenie. Zbuduję tu sobie taki pomost, ale też ziemi. Zbiorę sobie trochę ziemi i no będę budował. O, idealnie, tutaj będzie lasek. A tutaj gdzieś się osiedlę. Właściwie. O, kurki. Grzeczne kurki. Trzy kurki w jednym miejscu. Trochę podejrzane. Teraz podstawowe narzędzie. Tu będę się budował. Mój pierwszy domek. Tak kiedyś tak grałem w Minecrafta. A, i zapomniałam dodać. Mam lat 8.
Dobra, bo ja kiedyś tak grałem i lamę taką zamknąłem, żeby się rozmnażały. I właśnie mi uciekły raz, bo miałem domek z dirta zbudowany. Znaczy tak dla nich i mój domek. Kurde, odkryłem jakąś fajną rzecz. Rzecz. Samsung. Samsung. Tylko gdzieś nad wodą będę miał sobie swój domek. Pierwszy domek. Jak będę tą wioskę budował, nie tego domu nie zniszczę. I właśnie to jest po pierwsze moje drzeweczko. Ogólnie. Tutaj będzie, no tak jakby powiedzieć, najlepiej. Głosujcie, jak ta wioska ma wyglądać. Czy ma być tutaj zrobiony pomost, czy nie? To akurat wy decydujecie pod komentarzami, bo to będzie bardzo dobra decyzja, bo ja sam nie wiem, czy mam tu zbudować pomost, czy nie. No i właśnie to, o, może to drzewo sobie tu zostawię. Tylko nie to. Tylko nie to. Dobra, zostawiam. Trzeba sobie popłynąć, widzowie. Akurat napiszcie, ile macie lat. W komentarzach. A, i pamiętajcie o daniu łapki w górę pod filmem. I suba. Nie wiem, czy o tym wspominałem, czy nie, ale by się tak przydało. I tutaj dajemy sobie drzewko, tniemy jak najwięcej drzewka. Pyk, pyk, pyk. I z Fortnite'a też będą może filmy. No właśnie tak jak gadałem wcześniej pod filmem. Znaczy dobra. To lajkujcie pod komentarzami, napiszcie. I komentarz, którą grą będzie miał najbardziej lajków, to zagram. Pamiętajcie, tylko dwie gry. Na przykład może być też GTA. Jakby to. Pyk, pyk, pyk. O, jabłko. Mam 3 sadzonki drzewa. Na stówę się na coś przydadzą, widzowie. To zrobię sobie taką wioskę fajną z drzewami. O, to widzowie by było najlepsze. Ogólnie. Ogólnie to by było... No więc widzowie, tak jak gadałem. Dobra. Muszę dużo drzewa zebrać. Tylko jestem tak zmęczona. To moje pierwsze filmy są jakby co, widzowie.
No i to by było najlepsze. Akurat tak byście napisali. Daj tak łapkę i suba pod moimi pierwszymi filmami. I akurat widzowie, ja zacznę drzewo i idę to sobie dać. Nie chcę już tak ścinać drzewa, bo widzowie, pamiętacie, gdzie mój dom był? Ile sadzonek? Siemano. Mordeczko, może poczekaj. Ja ci trochę Patrz na hita? O kurde, jakieś mocno. Kurde, gdzie ja się osiedlałem? O dobra, tam. Widzowie. Ta wioska musi być duża. Pamiętajcie, zawsze mnie wspierajcie. Zawsze każdy się mnie wspiera i każdy wszystko. Krowy mi wlazły do chałupy. Potrzebowałem jedzenia. Tu sobie... Pyk, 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 pyk. Widzowie. Fortnite'a, no. Akurat tak fajnie. Na przykład Fortnite mogę z kolegą swoim nagrywać, ale nie wiem, czy on na to się zgodzi. Akurat widzowie. Więc teraz sobie posadzę sadzonki. Pyk. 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 Pyk, pyk, pyk. Kurde, nie tak koło siebie. Bo nie wyrośnie. Tu tak gdzieś. Kiedyś grałem sobie na laptopie. Zasadziłem sobie drzewo koło drzwi. To jest taka śmieszna trochę sytuacja, widzowie. I nie wiedziałam, gdzie są drzwi. Nie wiedziałam, gdzie są drzwi. Zobaczyłem, chatę mi rozwaliło. Drzwi zostały wywalone. Wszystko zostało wywalone. Akurat widzowie. Pyk. Dom gdzieś będzie mój taki. Właśnie przydał. Widzowie, to by był to koniec filmu. Pa, pa. Widzimy się w następnym filmie.